Kasiu, a czy pamiętasz swoje występy w Must Be The Music?
<laughs> Pewnie, pamiętam. Chociaż to było dawno, ale jeszcze aż tak pamięć mnie nie zawodzi, chociaż jest coraz gorzej.
Dawno.
Pamiętam, to też to było zaraz po tym, jak wróciłam ze Stanów. To było zaraz...
No i jak ten czas w ogóle, no bo to taka, wiesz, totalna, może nie to, że przepaść, no ale nagle zupełnie inne środowisko, tam Stany, tutaj jednak Polska, program i jak w ogóle wrażenie?
Mhm. Nie, no to jakby pierwszy raz też miałam tak naprawdę taką styczność z kamerą, z takim programem, który jest nagrywany, że musisz, nie wiem, patrzeć tutaj, że to jest taka też takie nienaturalne dla osoby, która robi to pierwszy raz, jak już robisz to setny raz, no to wiadomo, że już wiesz, jak to się odbywa i tak dalej, ale ja oczywiście śpiewałam jakieś koncerty wcześniej, ale no nigdy nie miałam do czynienia z takim programem, z kamerami i w ogóle, więc to też z drugiej strony było zupełnie inne i nowe doświadczenie i też bardzo fajne. I ja ten program wspominam bardzo dobrze. Pamiętam, że sama osobiście kibicowałam Lemonowi i wiedziałam, że oni wygrają i bardzo się cieszyłam, że wygrali, bo dla mnie Igor Herbut to jest w ogóle, no też ma taki głos, że byłoby nawet głupio myśleć, że można byłoby z nim w jakikolwiek sposób wygrać.
A czemu akurat ten program, a nie inny?
Dlatego, że tam można było zaprezentować swój utwór.
Mhm.
I my w finale tak zrobiliśmy. Dlatego właśnie ten program, że tam można było zaśpiewać coś swojego.
Tam także mogliśmy podziwiać fenomenalną artystkę, Korę. I chciałam się Ciebie teraz zapytać, jak ją wspominasz.
Tak. Ja akurat naprawdę wspominam panią Korę bardzo dobrze. Jakoś ona miała no taką właśnie prawdę w sobie, że co, wydaje mi się, co myślała, to powiedziała i to oczywiście czasem może być dla tego, kto dostaje jakąś uwagę, może być bolesne, ale z drugiej strony jaka to wartość, że ktoś taki powie nam prawdę i oceni nas. I no niezwykła osobowość, niezwykła osobowość, niezwykła kobieta, naprawdę.
Chris Jeżowski pyta, jak Kora oceniła Twoją piosenkę w programie Must Be The Music?
Z tego, co pamiętam, to dobrze. Można zresztą chyba gdzieś nawet na YouTubie jest to nagranie i jakoś, nie wiem, wydaje się, że z tego, co pamiętam, to pani Kora była dość przychylna mojej osobie akurat, co też dla mnie było no, ważne i zaskakujące, bo przecież mogło być zupełnie inaczej.
No oczywiście, nigdy nie wiemy, jak to wszystko potoczy.
Tak, tak.
Czemu nigdzie nie ma studyjnej wersji I Can't Say, którą wykonywałaś w finale Must Be The Music?
Ponieważ no, ja nie mam wszystkich praw do tego utworu, bo nie pisałam tej piosenki sama. No i tak jak czasem w życiu bywa, po prostu no, na razie przynajmniej nie mogę z tego utworu korzystać.